Nowotwory, problemy z pamięcią, depresja, miażdżyca, nadciśnienie tętnicze, spadek odporności, cukrzyca, otyłość, choroby serca, zakłócenie gospodarki hormonalnej, próchnica zębów i uzależnienie. Jak sądzicie, co jest wspólnym mianownikiem wszystkich tych chorób? Najbardziej pasowałaby tutaj jakaś substancja sztucznie otrzymana w laboratorium, dodawana do żywności i najlepiej, żeby jeszcze była oznaczona złowieszczym symbolem E. Tymczasem to cukier. Zwykły słodki cukier, który prawdopodobnie każdy z nas ma w swojej kuchni, może być przyczyną wymienionych dolegliwości. Z prostego powodu. Nie potrafimy kontrolować jego ilości w naszej diecie, a jego nadmiar niesie smutne konsekwencje. Nikogo raczej nie zdziwię, że ilość cukru w naszej diecie znacznie przekracza dopuszczalne normy. Ale nie wystarczy powiedzieć sobie, od jutra nie jem słodyczy. To rzadko działa. Na słodycze w naszej diecie również jest miejsce. Grunt to wybierać takie, które tego cukru zawierają niewiele. I o takich słodkościach dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć. Podzielę się z Wami moimi rozwiązaniami w kwestii ograniczenia cukru w diecie, ale w taki bezbolesny i bardzo smaczny sposób. A jeśli jeszcze się nie znamy, nazywam się Agnieszka Wojciechowska, jestem magistrem chemii medycznej, a Ty jesteś na kanale Okiem Chemika, na którym rozmawiamy o nauce, zdrowiu, lekach, jedzeniu i szeroko pojętej chemii. Jeśli interesują Cię takie tematy, to subskrybuj ten kanał, odwiedź mnie na Instagramie i Facebooku, a teraz zapraszam na odcinek. Zapraszam na odcinek, którego partnerem jest firma Willish, producent lodów bez cukru. Jak wynika z raportu Ministerstwa Zdrowia, Polacy zupełnie stracili kontrolę nad konsumpcją cukru. 11,8 kg rocznie. O tyle wzrosło spożycie przetworzonego cukru na przeciętnego Polaka w ciągu ostatnich 10 lat. Dla naszego organizmu to jest prawdziwy szok cukrowy, z którym coraz częściej sobie po prostu nie radzi. W konsekwencji coraz więcej osób cierpi na otyłość, cukrzycę, a także inne powiązane z tym choroby. Warto zauważyć, że przez otyłość nie tylko chorujemy, ale również przedwcześnie umieramy. Szacuje się, że w Polsce prawie 1400 zgonów rocznie wynika z konsekwencji nadmiernego spożycia napojów słodzonych cukrem, takich jak na przykład Coca-Cola. Osoba, której zgon można powiązać z konsekwencjami spożycia takich napojów, żyje przeciętnie o 15 lat krócej. Światowa Organizacja Zdrowia do epidemii XXI wieku zaliczyła m.in. otyłość. Jednocześnie coraz częściej słyszymy hasła, że teraz zgodnie z podejściem body positive trzeba akceptować swoje ciało nawet z dodatkowymi kilogramami. I ja się totalnie zgadzam, że samoakceptacja jest bardzo ważna i nikt nie zasługuje na szyderstwa z powodu dodatkowych kilogramów. Jednak nie można otyłości i nadwagi traktować jak coś pozytywnego. Niestety otyłość i nadwagę należy traktować jak chorobę, w dodatku przewlekłą i bez tendencji do samoistnego ustępowania, ale za to z tendencją do nawrotów.
Bardzo często ludzie przechodzą na dietę po to, by zrzucić zbędne kilogramy i osiągnąć wymarzoną sylwetkę. Jednak poza pięknym wyglądem warto też pomyśleć po prostu o swoim zdrowiu, a jak pisał niegdyś Adam Mickiewicz, zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Ja na przykład zbędnych kilogramów nie posiadam, w związku z tym nie mam się z czego odchudzać. Jednak w trosce o swoje zdrowie również ograniczam cukier w diecie, bo cukier, moi drodzy, to nie tylko ryzyko otyłości i nadwagi. Nadmiar cukru przyczyna się także do spadku odporności, zaburzeń hormonalnych i szeregu innych mało przyjemnych dolegliwości. Więc nawet jeśli masz prawidłową wagę, warto zadbać o odpowiednią ilość cukru w diecie. Światowa Organizacja Zdrowia wydała oświadczenie, że cukry proste, czyli glukoza, fruktoza itd., dostarczane z dietą powinny stanowić jedynie 10% naszego zapotrzebowania na energię. Co to oznacza w praktyce? 1 gram cukru to 3,86 kalorii. Natomiast jedna łyżeczka do herbaty mieści 5 gramów cukru. Uśredniając, dzienne zapotrzebowanie energetyczne dla osoby dorosłej to 2000 kilokalorii. Energia z cukrów prostych nie powinna przekraczać 200 kilokalorii, czyli około 52 gramów cukru, co odpowiada średniej ilości równej około 10 łyżeczek. W przypadku dzieci oczywiście jest to odpowiednio mniejsza ilość. Jednak te zalecenia kilka lat temu zostały jeszcze bardziej zaostrzone do 5% zapotrzebowania energetycznego, czyli około 25 gramów cukru, co odpowiada około 5 łyżeczkom ze względu na pogłębiający się problem otyłości i cukrzycy typu drugiego. Mówiąc o tych ilościach, mam na myśli cukry dodane, czyli takie, które producent dodaje do żywności celem poprawienia jej smaku. I to są cukry na przykład w postaci syropu glukozowo-fruktozowego, syropu glukozowego, sacharozy, miodu, syropu karmelowego, ekstraktu słodowego itd. Nie chodzi w tych zaleceniach o węglowodany złożone, takie jak skrobia czy pektyny, których ilość w diecie powinna pokrywać około 45 do 65% zapotrzebowania kalorycznego. Co to oznacza? Spore problemy w liczeniu cukrów dodanych, które znajdują się w różnych produktach spożywczych, takich jak jogurty, napoje, słodycze, pieczywo, płatki śniadaniowe, a nawet wędliny. Na etykiecie niestety nie ma rozdziału na cukry występujące naturalnie w produkcie i na te, które dosypał producent celem poprawienia smaku. I niech Was nie zmyli słowo light na opakowaniach, ponieważ ono wcale nie wiąże się z niską zawartością cukrów. Często jest właśnie odwrotnie. Chcąc uzyskać produkt niskotłuszczowy, producenci zamieniają część tłuszczu, który jest nośnikiem smaku, na cukier, który ma ten smak poprawić. No dobra, to w jaki sposób kontrolować ilość cukru dodanego, aby nie przekraczać dziennego limitu?
To jest trudne, ale pokażę Wam kilka przykładów, jak można sobie z tym poradzić. Przykładowo jogurty owocowe. Zwyczajny jogurt naturalny bez dodatków zawiera w 100 gramach 4 gramy cukru, natomiast już jogurt owocowy, na przykład ten, zawiera w składzie 11,1 grama cukru, z czego część pochodzi z owoców, ale stanowiących jedynie 9% jogurtu, czyli bardzo niewiele. Wychodzi na to, że cukrów dodanych do tego jogurtu mamy około 8-9 gramów, odliczając cukier z truskawek. Biorąc pod uwagę limit 25 gramów cukrów dziennie, ten jogurt to około 1/3 cukrów, na jaką możemy sobie pozwolić. W limicie się mieścimy jednak, trzeba zauważyć, że jest to ilość w 100 gramach, a często jednorazowo zjadamy takiego jogurtu znacznie więcej. Płatki śniadaniowe typu złocista pszenica w miodzie. W 100 gramach takich płatków mamy 27,5 grama cukrów prostych. Producent podaje 30 gramów jako jedną porcję płatków, ale to jest tyle. Z moich obserwacji wynika, że osoby jedzące płatki śniadaniowe jednorazowo zjadają ich jednak sporo więcej. Co więcej, takimi płatkami często karmione są dzieci, u których limit cukru jest przecież niższy. Coca-Cola, jedna puszka. Tutaj akurat ilość cukrów odczytuje się bez problemu, ponieważ cała ilość to cukry dodane. W Coca-Coli i innych słodzonych napojach nie występują węglowodany złożone. Co my tutaj mamy? 10,6 g cukru w 100 ml. Puszka ma 330 ml, czyli w sumie 35 gramów cukrów dodanych. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jedna taka puszka zawiera o 10 gramów więcej cukru niż wynosi dzienny limit. Półlitrowa butelka natomiast zawiera dwukrotnie więcej cukru niż maksymalna dawka zalecana przez WHO. Już rozumiecie, w czym jest problem? Często nieświadomie zjadamy ogromne ilości cukru, których nadwyżka jest przekształcana w naszym organizmie w tłuszcz, a to już jest prosta droga do otyłości. Według danych z 2016 roku aż 3 na 5 dorosłych Polaków ma nadwagę, a co czwarty jest otyły. Ale nie tylko na otyłości się sprawa kończy. Szacuje się, że przyczyną cukrzycy typu drugiego w 65% przypadków jest nadwaga, a statystyki podają, że aż 13 do 16% osób otyłych choruje na cukrzycę typu drugiego. Te dane są naprawdę alarmujące. No dobrze, ale jakie jest rozwiązanie? Umówmy się, mało realne jest całkowite zrezygnowanie ze słodkich produktów. Poza tym według licznych badań zdecydowana większość ludzi nie jest w stanie utrzymywać przez dłuższy czas bardzo restrykcyjnej diety, wykluczającej wszelkie słodkości. Dlatego miejsce na słodycze w naszej diecie powinno się znaleźć, ale warto wybierać takie, które cukru mają niewiele.
Jednak to nie wszystko, bo w słodyczach mogą znajdować się również inne szkodliwe składniki, takie jak na przykład tłuszcze trans, obecne w wielu wyrobach cukierniczych, takich jak ciastka czy batony. Opowiadałam o tym w jednym z poprzednich odcinków, do którego link oczywiście zostawiam w opisie filmu na dole. W każdym razie, sięgając po słodycze, warto zwracać uwagę nie tylko na ilość cukru, ale również na inne składniki, które do zdrowych nie należą. Zasada jest taka, że wybieramy po prostu produkty jak najmniej przetworzone. I w mojej opinii istnieją trzy rodzaje słodyczy, dla których jest miejsce w naszej diecie, a są to owoce, lody i domowe wypieki. Owoce wbrew pozorom należy zaliczyć do słodyczy, ale takich, które w naszej diecie są potrzebne, bo to nie są tylko puste kalorie. Owoce zawierają mnóstwo witamin, błonnika i innych ważnych składników, takich jak minerały, polifenole itd. Jednak zawierają również cukier, co w diecie, jak wiemy, jest nie bez znaczenia. Dietetycy rekomendują spożywanie jednej porcji owoców dziennie, a więc może być to jedno jabłko, garść malin, jeden banan czy jedna pomarańcza. Co ważne, soki owocowe, a dokładniej jedna szklanka takiego soku, również powinna być traktowana jako jedna porcja owoców i zarazem słodycz. Nie wiem, czy wiecie, ale w jednej szklance soku, na przykład pomarańczowego, znajduje się około 25 gramów cukru. To sporo. Właśnie dlatego takie smakołyki wrzucamy do worka z napisem słodycze i nie przesadzamy z ilością, bo nawet coś, co zawiera mnóstwo wartościowych składników, ale przy tym ma sporo cukru, no to niestety w nadmiarze zdrowe nie będzie. Drugim słodyczem, na który da się znaleźć miejsce w naszym jadłospisie, są domowe ciasta. Tradycyjny sernik na prawdziwym twarogu czy ciasto drożdżowe z owocami raz na jakiś czas spokojnie może zagościć w naszym domu. Wiadomo, że ciasta zawierają cukier, ale przy tym mogą być także źródłem białka, witamin i minerałów, zwłaszcza jeśli upieczemy je z mąki z pełnego przemiału, dodamy świeże owoce, prawdziwą gorzką czekoladę czy użyjemy twarogu i jajek dobrej jakości. Dodatkowo ilość cukru w cieście można łatwo ograniczyć, dodając go niewiele lub zastępując słodzikiem. Ja w tym celu używam erytrytolu. Trzeci typ słodyczy, które można nazwać wartościowymi słodkościami i które możemy włączyć do naszej diety, to są lody. Ale nie wszystkie. Mówię tutaj o tradycyjnych lodach z prostym składem, a nie o takich, w których znajdziemy całą masę przedziwnych dodatków. Bardzo dobrych jakościowo lodów na rynku jest coraz więcej, ale moje serce ostatnio skradły lody firmy Willish, która jest partnerem dzisiejszego odcinka. Zapytacie, jakim cudem firma, która produkuje słodycze, może sponsorować odcinek o tym, jak ograniczać cukier w diecie. Firma Willish poza tradycyjnymi lodami, robionymi oczywiście na mleku, śmietance i standardowym cukrze, posiada w ofercie także lody bez cukru. I to jest dla mnie prawdziwy przełom. Nie widziałam jeszcze takich lodów na polskim rynku i dlatego uważam, że warto Was o tym poinformować, że takie produkty są dostępne w sprzedaży.
Co zamiast cukru dodawane jest do lodów? Słodziki, takie jak maltitol czy erytrytol. Są to zamienniki cukru, które nie podwyższają stężenia cukru we krwi i są polecane osobom, które cierpią nawet na insulinooporność czy cukrzycę. Biorąc pod uwagę fakt, że cukru w naszej diecie jest zdecydowanie za dużo, uważam, że lody bez cukru są świetnym wyborem i ja takie lody właśnie kupuję. Zresztą od lat zamiast cukru do kawy i do ciast używam po prostu erytrytolu. Pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, czy słodziki są bezpieczne dla zdrowia i odpowiadam. Wbrew obiegowej opinii słodziki nie mają udowodnionego negatywnego wpływu na nasz organizm, a już na pewno są zdrowsze od cukru, którego negatywny wpływ jest jednoznacznie udokumentowany. Ponadto świetnie nadają się do ograniczania cukru w diecie, a na temat słodzików nagrałam cały odcinek, w którym analizuję mnóstwo badań naukowych dotyczących bezpieczeństwa ich stosowania. Link oczywiście w opisie filmu na dole. No dobrze, ale załóżmy, że zdecydujemy się na lody, które jednak zawierają w składzie zwykły cukier. Jedna porcja lodów, czyli spora gałka o masie około 70 gramów, będzie zawierać w zależności od składu około 14 do 17 gramów cukru. No to jest ponad połowa dziennego limitu. Ale jeśli traktujemy porcję tych lodów jak słodycz i nie jemy dodatkowo innych słodkości, takich jak batoniki, cukierki, lizaki, słodkie czekolady, czy pijemy herbatę z cukrem, czy słodkie napoje typu cola i tak dalej, to w naszej diecie znajdzie się miejsce również i na takie lody. Ja jestem zdania, że w umiarkowanych ilościach jest to zdrowy słodycz. Zawiera w składzie nie tylko cukier, lecz również wartościowe składniki takie jak białko i witaminy, no bo generalnie to jest produkt mleczny i tak samo jak twaróg czy mleko dostarcza nam wielu ważnych składników odżywczych. Zatem nie można powiedzieć, że są to puste kalorie, jak w przypadku słodkich napojów gazowanych czy cukierków. Pamiętajcie, że wszystko jest dla ludzi, cukier również, to jego nadmiar jest szkodliwy. Warto też dodać, że limit cukru dla osoby, która ma ograniczoną aktywność fizyczną i dla osoby, która dużo się rusza, no jest trochę inny. Cukier jest paliwem, które dostarcza energii m.in. podczas wysiłku. W związku z tym, jeśli lubisz słodycze i masz problem z ich eliminacją w diecie, warto zwiększyć swoją aktywność fizyczną i zacząć na przykład biegać, pływać, no po prostu regularnie więcej się ruszać. Wtedy limit cukru idzie w górę. Ok, na koniec chciałabym Was poinformować, że lody Willish można sobie zamówić z dostawą kurierską do domu. Firma wysyła je w specjalnych termoboksach, czyli opakowaniach wypełnionych styropianem z wkładem zawierającym suchy lód. Suchy lód to zestalony dwutlenek węgla, który wykorzystuje się jako środek chłodzący w różnego rodzaju laboratoriach, chłodniach przemysłowych i przy transporcie niektórych produktów żywnościowych.
Zamówione lody Willish kurier dostarcza w 24 godziny. Straty suchego lodu na dobę wynoszą zaledwie 4%, dlatego masz pewność, że zabezpieczone w ten sposób lody dotrą do Ciebie zamrożone. Zresztą firma Willish daje na to gwarancję. To, co według mnie jest jeszcze bardzo ważne, to to, że firma Willish myśli także o przyszłości naszej planety i termoboksy, które no niestety nie nadają się do tradycyjnego recyklingu, można odesłać do powtórnego wykorzystania. W dodatku dostajecie za to rabat 15% na kolejne zamówienie. Według mnie jest to sytuacja win-win, bo zyskujesz i Ty, i zyskuje planeta. A w dodatku dla naszych widzów mamy rabat na lody Willish z kodem, który zostawiam Wam w opisie filmu. Ok, na dzisiaj ode mnie to wszystko. Jeśli odcinek był dla Was wartościowy, to klikajcie łapkę w górę i udostępniajcie go znajomym. A tych, którzy są zafascynowani nauką chemii, zapraszam do skorzystania z mojego kursu chemii online dla maturzystów i nie tylko, Chemia w probówce. Dla naszych widzów mamy rabat 10% na pierwsze zamówienie z kodem, który widzicie o tutaj. A ten, kto obejrzał do końca, pisze w komentarzu.
The only good thing about being wounded in the buttocks is the ice cream.
Jedyna korzyść z rany w pośladki to lody.
Do zobaczenia. Cześć!